Cześć! Witajcie na moim kanale. Dziś zabiorę Was na przytulną werandę w stylu wiejskim, która zachwyca jasną i przewiewną atmosferą. To idealne miejsce na relaks, poranną kawę lub popołudniowy odpoczynek w otoczeniu natury. Jeśli marzycie o stworzeniu takiej przestrzeni w swoim domu, ten odcinek jest dla Was. Zaczynajmy! Wiklinowe meble i dekoracyjne poduszki. Głównym elementem tej werandy są naturalne meble wiklinowe, sofy i fotele, które wprowadzają lekkość i rustykalny urok. Są one udekorowane miękkimi beżowymi poduszkami oraz dodatkowymi poduszkami w neutralnych tonach, które dodają przytulności i harmonii. To doskonałe połączenie komfortu z naturalnym stylem. Rustykalny stolik kawowy i detale. W centrum przestrzeni znajduje się rustykalny drewniany stolik kawowy. Na jego blacie umieszczono kilka prostych, ale stylowych dodatków, książki, ceramiczny wazon oraz roślinę doniczkową. Te detale wprowadzają do wnętrza osobisty charakter i subtelny akcent natury. Teksturowany dywan i wykończenia. Podłoga została pokryta teksturowanym beżowym dywanem na zewnątrz, który ociepla przestrzeń i podkreśla jej przytulny charakter. Dywan doskonale współgra z lekkimi odcieniami mebli i dekoracji, tworząc spójną całość. Architektura werandy. Weranda ma klasyczną białą poziomą bocznicę oraz duże okna z czarnymi okiennicami, które dodają elegancji i kontrastu. Na suficie znajduje się wentylator z ciemnymi drewnianymi ostrzami, praktyczny element, który jednocześnie podkreśla wiejski styl przestrzeni. Bujna zieleń w tle. W tle widoczna jest bujna zieleń i drzewa, które otaczają werandę. To naturalne otoczenie sprawia, że przestrzeń staje się jeszcze bardziej spokojna i zachęcająca. Zieleń pięknie współgra z neutralnymi tonami wnętrza, tworząc harmonijną atmosferę. Ogólna atmosfera. Całość emanuje jasnością, spokojem i rustykalnym urokiem. Połączenie naturalnych materiałów, subtelnych dekoracji i otoczenia natury sprawia, że ta weranda staje się idealnym miejscem do wypoczynku. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Do zobaczenia!